Pomyślmy na chwilę o wyjeździe po zdrowie. Tylko że nie mówimy tu o jakimś luksusowym spa na Bali. Mówimy o podróży w głąb Rosji. Dokładnie taką, cóż, dość nietypową wyprawę zorganizowały sobie dwie Polki. Warto więc sprawdzić, co właściwie je tam spotkało i czego się dowiedziały.
Pamiętajcie tylko, że to jest skrótowe podsumowanie. Pełne nagranie, na podstawie którego powstał ten materiał, znajdziecie w opisie.
No właśnie, dlaczego? To jest kluczowe pytanie. Co w ogóle skłania kogoś, żeby w dzisiejszych czasach ruszyć w taką drogę tysiące kilometrów w głąb Rosji i to w poszukiwaniu zdrowia? Spróbujemy zgłębić ich motywację i zobaczymy, co tak naprawdę zastały na miejscu.
I ten cytat jednej z uczestniczek, myślę, że idealnie nadaje ton całej historii. Od razu czuć, że to nie jest tylko opowieść o jakichś zabiegach. Nie, to jest historia o przygodzie, o przecieraniu szlaków, o bardzo osobistej determinacji.
No dobrze, skoro mówimy o pionierskiej wyprawie, to jak ona wyglądała w praktyce? Przejdźmy do części pierwszej. Sama podróż do Rosji i cała logistyka tej, no, niezwykłej eskapady.
Okej, na pierwszy rzut oka może się to wydawać strasznie skomplikowane, ale trasa została zaplanowana w sumie w czterech prostych krokach. Zaczęło się od autobusu z Gdańska do Kaliningradu. To był taki lądowy start. A stamtąd już w powietrze. Najpierw lot do Moskwy lub Petersburga, żeby złapać kolejny samolot do Tiumeni, czyli już głęboko w Rosji. A na miejscu czekała już na nie umówiona taksówka, która zabrała je prosto do celu.
A teraz uwaga, coś, co naprawdę może zaskoczyć: koszt. Bo cała ta podróż, te 3000 km z Kaliningradu do Tiumeni, kosztowała, no, zaledwie 100 euro na osobę. Jeśli wziąć pod uwagę ten dystans, to jest po prostu niesamowicie niska cena.
A co z wizą? To dla wielu mogłaby się wydawać największa przeszkoda. A tu niespodzianka, okazuje się, że proces był zadziwiająco sprawny. Trzymiesięczna wiza turystyczna została załatwiona w zaledwie 3 dni. I to przez agencję w Gdańsku, która ma w tym ponad 20 lat doświadczenia. A co więcej, istnieje nawet opcja ekspresowa, pozwalająca dostać wizę w jeden dzień.
Przejdźmy do części drugiej. Zaskakujące koszty i realia. Bo to właśnie na miejscu doświadczenia uczestniczek zaczęły, no, mocno odbiegać od powszechnych wyobrażeń.
Spójrzmy na tę liczbę. 3 euro. Dokładnie tyle kosztował pełny, domowy obiad w lokalnej stołówce. Zupa, drugie danie i kompot. To jest kolejny dowód na zaskakująco niskie koszty, z jakimi się tam spotkały.
I tutaj mamy, powiedziałbym, ogromne zaskoczenie. Prawdziwy dysonans poznawczy. Źródła podkreślają ich zdziwienie. Wiecie, medialne doniesienia mogły sugerować puste półki, a sklepy okazały się być w pełni zaopatrzone. Zamiast fatalnej infrastruktury, drogi w naprawdę bardzo dobrym stanie. A zamiast wrogości spotkały się z życzliwością i gościnnością.
Jakie praktyczne wnioski płyną z ich doświadczeń? Cóż, jest kilka kluczowych wskazówek. Po pierwsze, gotówka. Koniecznie ruble, bo zagraniczne karty kredytowe po prostu nie działają, są zablokowane. Po drugie, biletów na loty krajowe nie da się kupić z zagranicy. Tutaj jednak z pomocą może przyjść sam organizator pobytu.
No dobrze, a teraz przejdźmy do głównego punktu programu. Część trzecia. Hardkorowe syberyjskie zabiegi. Bo to właśnie po to odbyła się ta cała podróż.
Nie było absolutnie żadnego czasu na odpoczynek. Po wyczerpującej 30-godzinnej podróży uczestniczki trafiły na zabiegi w ciągu zaledwie pół godziny od przyjazdu. To od razu pokazuje, jak intensywny był cały program.
Więc na czym dokładnie polegały te zabiegi? To była prawdziwa mieszanka ognia i lodu. Sesje w jacuzzi przeplatane z kąpielami w lodowatej wodzie. Do tego biczowanie brzozowymi witkami. Tak, dobrze słyszycie. Owijanie ciała specjalnym balsamem, do tego hardkorowy masaż gorącymi kamieniami, a na koniec mocna nalewka z gorczycy, spirytusu i pieprzu. A, i jeszcze sesje w solarium dla uzupełnienia witaminy D. Zdecydowanie nie jest to typowy zestaw zabiegów spa.
Ich pierwszą reakcją był totalny szok. I ten cytat doskonale to oddaje. Chciałyśmy uciekać. Myślałyśmy, że będą nas tak torturować codziennie. To pokazuje, jak bardzo wymagające fizycznie i, no cóż, psychicznie było to pierwsze doświadczenie.
Skoro pierwsze wrażenie było aż tak ekstremalne, to jaka właściwie teoria za tym wszystkim stoi? I to prowadzi nas prosto do części czwartej – filozofia medycyny regeneracyjnej.
Sercem całej tej filozofii jest jedno słowo – regeneracja. Pochodzi ono od łacińskiego regeneratio, co oznacza dosłownie odrodzenie. Ale co ciekawe, w nauce termin ten pojawił się już w 1712 roku, kiedy to francuski uczony użył go do opisania procesu odtwarzania przez organizm uszkodzonych tkanek. I to jest właśnie klucz do zrozumienia tej metody.
Założyciel ośrodka opatentował coś, co nazywa się metodą Hareckiego. Według dostępnych źródeł opiera się ona na czterech filarach. Mamy więc holistyczne oczyszczanie organizmu z toksyn, wzmocnienie układu odpornościowego, odnowę komórkową oraz, co wydaje się kluczowe, aktywację własnych komórek macierzystych organizmu w celu naprawy uszkodzeń.
No dobrze, a do kogo skierowana jest ta metoda? Tutaj lista robi się naprawdę ambitna. Akademia Medycyny Regeneracyjnej twierdzi, że jej metody pomagają w leczeniu chorób przewlekłych, nowotworów na każdym etapie, chorób układu nerwowego, zaniku mięśni, a nawet w regeneracji organów, które zostały zakwalifikowane do przeszczepu. Trzeba przyznać, że to są bardzo odważne deklaracje.
I to wszystko prowadzi nas do ostatniej części naszej analizy. Nazwijmy ją Inna droga do zdrowia, gdzie przyjrzymy się końcowym przemyśleniom z tej wyjątkowej podróży.
To jest chyba najmocniejszy wniosek z całej tej wyprawy. Ten ogromny kontrast. Cytat mówi właściwie wszystko. Wszystko wygląda tu inaczej, niż się słyszy w mediach. Zupełnie na odwrót. Okazuje się, że to, co zobaczyły na własne oczy, było dokładnym przeciwieństwem tego, czego się spodziewały.
A więc dochodzimy do kluczowego punktu do refleksji. Czy mamy tu do czynienia z jakąś nieodkrytą oazą wellness, która oferuje unikalną drogę do zdrowia, czy może raczej z ryzykowną, niesprawdzoną alternatywą? Podróż tych dwóch kobiet dostarcza fascynującego materiału do przemyśleń, ale koniec końców pozostawia nas właśnie z tym fundamentalnym pytaniem.